Cześć, siemanko, z tej strony Damian. Witam Cię w dzisiejszym filmie, w którym to przedstawię 6 rzeczy, które moim zdaniem należy zrobić, żeby przeprowadzić poprawne, efektowne odchudzanie, a dokładnie zredukować zbędną tkankę tłuszczową z naszego ciała. Także zapraszam Cię do oglądania. Pierwszą rzeczą, czynnością, którą musimy zrobić, żeby przeprowadzić prawidłową redukcję tkanki tłuszczowej na swoim ciele, to moim zdaniem jest poznać swoją dietę. I tu właśnie o poznanie swojej diety chodzi mi, że nie mam na myśli to, żeby poznać swoją dietę pod kątem, czy zjadamy zdrowe produkty, dzięki którym mamy pozbyć się zbędnej tkanki tłuszczowej na swoim ciele, lecz moim zdaniem mamy poznać swoją dietę pod kątem kaloryczności danych produktów, które produkty są wysokokaloryczne, które są niskokaloryczne, bo na pierwszym miejscu musimy zwrócić uwagę na kalorie. Jeżeli zadbamy o odpowiednią kaloryczność w naszej diecie, będziemy w stanie zredukować tkankę tłuszczową na swoim ciele. Jeżeli właśnie poznamy swoją dietę, jesteśmy w stanie wiedzieć, co mamy zrobić z danymi produktami, które mamy na przykład zredukować o połowę, czy o ileś tam procent spożywania danych produktów, czy też nawet niektóre produkty zdecydujemy się wyrzucić z naszej diety, ale myślę, że już na takie posunięcia, na takie działania zdecydujemy się wtedy, jeżeli już będziemy zwracać uwagę na to, jak na nasze zdrowie wpływają poszczególne produkty. Także ja zalecam bardziej na poznaniu kaloryczności swojej diety, produktów w swojej diecie, niż skupieniu się na tylko i wyłącznie spożywaniu zdrowych produktów, które zdaniem niektórych osób mają na celu właśnie pomóc nam zredukować tkankę tłuszczową na naszym ciele, choć jest w tym pewny sens, gdyż dostaniesz, dajmy rozpiskę tych zdrowych produktów od danych osób i tak do końca można powiedzieć zmienisz tą swoją dietę, co może właśnie się przeobrazić w redukcję tkanki tłuszczowej na Twoim ciele, ale czy w efekcie końcowym, długoterminowym jesteś w stanie utrzymać tą sylwetkę, którą osiągnąłeś poprzez właśnie te odchudzanie? Jestem przekonany, że nie u każdego się to spełni, że będzie w stanie utrzymać sylwetkę w okresie długoterminowym po zakończeniu właśnie tak zwanego odchudzania dzięki spożywaniu zdrowych produktów. W tym samym czasie, co potrzebujesz poznać kaloryczność swojej diety, swoich produktów, które spożywasz, to moim zdaniem już w tym czasie musisz być gotowy na kolejny czynnik, którym jest cierpliwość.
I tak właśnie, jeśli chodzi o cierpliwość, to sam przeżyłem, doświadczyłem, jak to jest właśnie z tym brakiem cierpliwości, jeśli zaczynamy się odchudzać, jeśli chcemy cokolwiek zmienić w swoim życiu, na czymś nam zależy i musimy uzbroić się w tą cierpliwość, musimy dać pewien okres czasu. U każdego, jeśli chodzi o odchudzanie, będzie to inny okres. U mnie podczas pierwszej redukcji w 2019 roku wystarczyło 2 miesiące, żebym schudł bodajże 7-8 kilo, coś takiego, jak dobrze pamiętam. Lecz dobrze pamiętam, że miałem wszystko w głowie poukładane. Wiedziałem, że powinienem chudnąć od połowy do kilograma na tydzień, lecz tak naprawdę brakowało mi tej cierpliwości. Było to też spowodowane może tym, że codziennie się ważyłem, lecz ja wiedziałem bardzo dobrze o tym, że waga nie jest dobrym wyznacznikiem, by zaobserwować, czy się odchudzamy, czy idziemy w dobrym kierunku. I z drugiej strony wiedziałem, że jeżeli chcemy się sugerować wagą, to należy 7 dni, czyli z całego tygodnia, sumować wyniki, wyciągnąć średnią po to, żeby porównać z sumą wyniku wagowego z kolejnego tygodnia. I tak oto właśnie, mimo tego, że czasem wiemy, co mamy robić, ile to czasu wszystko potrzebuje, to i tak wpływa na nas ta niecierpliwość, a to może spowodować to, że przestaniemy dalej pracować nad tym odchudzaniem, możemy nie trzymać się założeń, jeśli chodzi o dietę, także musimy w tym okresie być bardzo cierpliwi, odpowiednio przygotowani, moim zdaniem psychicznie, do tej właśnie drogi, którą będziemy szli, żeby zredukować tą tkankę tłuszczową na swoim ciele. Kolejną rzeczą, która moim zdaniem bez wątpienia, bezapelacyjnie, nieważne jaka dieta, na jakiej diecie chcesz być, to musi mieć istnienie. A mam teraz na myśli deficyt kaloryczny. I właśnie jest to udowodnione, czy to różnymi badaniami, czy też sam to przeżyłem na własnej skórze, gdzie po szkole średniej przybyło mi się kilogramów, a dokładnie nagromadziłem tkanki tłuszczowej na swoim ciele i przez kilka lat walczyłem z tym, żeby schudnąć, spalić tą tkankę tłuszczową, żebym mógł znowu widzieć, w cudzysłowie powiedzieć, widzieć swoje mięśnie brzucha. To nie udawało mi się i czy to było nawet, i czy to było dużo spalanych kalorii podczas właśnie aktywności fizycznej w pracy, poza pracą, treningi siłowe, bieganie. Biegałem regularnie 12-15 km, zdarzało się, że przebiegałem nawet półmaratony, a mimo wszystko gdzieś w tym całym moim odżywianiu, stylu życia nie było tego deficytu kalorycznego, żebym ja mógł właśnie spalić nadmiar tkanki tłuszczowej na swoim ciele.
i zobaczyć z powrotem mięśnie brzucha, lecz na mięśniach brzucha też mi nie zależy, po prostu zależy mi na takiej sylwetce, żebym ja się dobrze w niej czuł, miał sylwetkę ponadprzeciętną, a przede wszystkim taką sylwetkę, dzięki której nie będę musiał biegać do lekarzy, leczyć się, wydawać pieniądze i tracić czas na leczenie, przyjmowanie zbędne lekarstw, chemii, a to jest w dzisiejszych czasach bardzo, bardzo popularne. Weź tabletkę na ból głowy, weź tabletkę na przeziębienie. Nikt nie powie, zadbaj o odżywianie, o spożywanie regularne, codziennie odpowiedniej porcji witamin. Jak już tam te wszystkie czynniki masz, można powiedzieć, pod kontrolą, to żeby nadal Twoje odchudzanie przebiegało prawidłowo, żebyś nie miał żadnych nerwów, walki psychicznej, można powiedzieć, z tym wszystkim, ze swoją dietą, to jest właśnie czas, żebyś zwrócił uwagę też na ten właśnie kolejny czynnik, który powinien moim zdaniem bez wątpienia być pod kontrolą, mieć zastosowanie w naszej diecie, żeby ta nasza dieta była przyjemna i żebyśmy mieli siłę na tej diecie mimo różnych przeszkód, mimo różnych trudności dalej być, po to, żeby spalić tkankę tłuszczową i polepszyć stan swojego zdrowia. A mam na myśli tutaj to, żeby mieć w diecie produkty, bez których nie możesz żyć. Moim takim jakby zaleceniem na to, że nasza dieta będzie przyjemna dla nas, że będziemy chcieli być na tej diecie, że tak jakby pomoże ona nam bez żadnych nerwów walki psychicznej dojść właśnie do celu, zmienić tą właśnie sylwetkę pod kątem odchudzania, to jest właśnie o to, żeby mieć te produkty, bez których nie możemy żyć. I to na samym początku, nieważne jakie to są produkty, czy to są produkty, jak to się mówi, z najgorszych, jakby z najgorszej półki. Mam tu na myśli słodycze, alkohole. To są produkty, które odrzucając z dnia na dzień, wydaje mi się, że jest naprawdę mały procent osób, które dadzą radę bez tych produktów trwać długoterminowo w takiej diecie, w której to diecie będzie im właśnie tych produktów brakowało. I jak ja mam tutaj pomysł dla Ciebie, jak właśnie to zrobić, to już się nasuwa też kolejny czynnik, bo możesz mieć te produkty, ale tu chodzi o to, żebyś redukował, zmniejszał porcje danych tych produktów. Że jak na przykład zjadałeś sobie do filmu Paczkę chipsów, przypuśćmy na to, że jest to paczka 150 gram, to odważ sobie na przykład 50 gram z tej paczki, zostaw sobie 100 gram i jedz sobie te 100 gram przez tydzień, 2 tygodnie, może nawet przez miesiąc. Później w kolejnym miesiącu zabierz z tej paczki kolejne 20 gram. Tak właśnie będziesz redukował porcję, zmniejszał porcję, ale nadal Ty będziesz przy tym produkcie, bez którego dajmy nie możesz żyć, a też musisz mieć taką świadomość, że robisz coś dla swojego zdrowia, dla swojego lepszego samopoczucia, dla swojej lepszej, zdrowszej sylwetki. Także nie miej coś takiego, że dlaczego ja miałbym sobie właśnie tego odmawiać. Tak to wygląda, że niektóre rzeczy musimy sobie odmówić, z czegoś musimy zrezygnować, ale mamy szczęście takie, że nie musimy z tego rezygnować w 100%. Także produkty, bez których nie możesz żyć, nie możesz wytrzymać, zostaw sobie, tylko redukuj ich porcje. I naprawdę zaufaj mi, efekty przyjdą prędzej czy później, lepiej dłużej, miesiąc, dwa, czy nawet pół roku, ale dojść do celu. A co najlepsze, jeżeli to będziesz robić, to jest też większe prawdopodobieństwo, że jeżeli dojdziesz do celu ze swoją sylwetką, to utrzymasz te efekty na dłużej i nie będzie tak zwanego efektu jojo. A co najgorsze może być, że jeszcze więcej przybierzesz kilogramów, jeszcze więcej zgromadzisz tkanki tłuszczowej na swoim ciele niż przed rozpoczęciem odchudzania. No i teraz przychodzi kolej na kolejny czynnik, kolejne nasze zachowanie, a to już wymaga od nas trochę więcej pracy takiej angażującej w to, żeby ta nasza dieta była efektowna i żebyśmy zachowali te efekty jak najdłużej, a mam tu na myśli zmiana nawyków żywieniowych. I właśnie chodzi o to, że zmiana nawyków żywieniowych ma nam pomóc w zmienieniu kaloryczności naszej diety. Na przykład, mając mozzarellę, jak to mogę powiedzieć, pierwszej produkcji, bo została najpierw wyprodukowana mozzarella tłusta. Z biegiem czasu, po jakimś czasie, producenci wyprodukowali mozzarellę, ale już wersję light, czyli odtłuszczoną. I gdzie ty tak naprawdę może nie zastanawiałeś się nigdy, żeby tą wersję light sobie kupić. Zostawmy na bok kwestie pieniężne, aczkolwiek ja mam takie zdanie, że wolę w teraźniejszym czasie wydać więcej pieniędzy na lepsze, zdrowsze jedzenie, choć też nie uważam, że zdrowa, zróżnicowana dieta bogata w witaminy musi być droga.
Tylko chcę też zwrócić na to uwagę, że wolę na przykład wydać więcej pieniędzy na 2, 3, 4 produkty, zrobić z nich sobie posiłek taki sam, gdzie na przykład mogę kupić gotowy posiłek. On może być tańszy, ale w efekcie końcowym jest w nim więcej chemii. I w tym momencie, skupiając się na zmianie nawyków żywieniowych, to podczas gdy będziemy zmieniać nawyki żywieniowe, to przyczyni się w efekcie końcowym na to, że po odchudzaniu jesteśmy w stanie utrzymać jak najdłużej tą właśnie naszą sylwetkę, a być może w ogóle nie stracimy tej sylwetki, a zatłuszczenie naszego ciała będzie skakać, spadać, skakać, spadać, także w efekcie długoterminowym, w długim czasie nie stracimy wypracowanej tej sylwetki. I już przechodzimy do ostatniego czynnika, a mam na myśli, żeby nie oszukuj siebie i innych. Tu właśnie nie oszukiwać siebie, to tak naprawdę nie szukać jakby wymówek, że dlaczego ja mam sobie z czegoś zrezygnować, jak to w ogóle nie ma sensu, jak ja to chcę zjeść. Tu właśnie chodzi o to, że tak jak już mówiłem, nie rezygnować w 100% z danego produktu, ale ograniczać jego porcje. Po drugie, nie oszukiwać siebie to nie wmawiać sobie pewnych rzeczy, że to nie ma sensu, że to nie działa. Tu też można podpiąć pod to, żeby nie oszukiwać siebie, że miesiąc, 2 czy 3 miesiące to jest za długo, bo ty chcesz na przykład zmienić swoją sylwetkę w 2 tygodnie. Tu też można pod tym kątem oszukiwać siebie. Też można oszukiwać siebie, porównując się do innych, bo nie można porównywać się do innych, bo tak naprawdę, jeżeli ktoś się odchudza, jak ja, na przykład w 2 miesiące schudłem prawie 8 kilo, to nikt nie może do mnie się na przykład porównywać, bo te 8 kilo spalenia tkanki tłuszczowej będzie dla innej osoby osiągnięte, dajmy po 3 czy 4 miesiącach. Dlaczego? Dlatego, że może po prostu ma bardziej stresowe życie, może się nie wysypia, ma inną pracę. Tak naprawdę wiele czynników się na to składa i nie oszukujmy siebie, tylko bądźmy według siebie szczerzy i tak naprawdę jeśli ty chcesz zmienić swoją sylwetkę, to ty skup się na sobie. Nie patrz na innych. Oczywiście, jeżeli ktoś ci zwraca na coś uwagę, możesz wysłuchać, ale nie bierz to do siebie. Jeszcze najlepiej, jak ktoś wyraża jakąś opinię, czy mówi ci o czymś, możesz też sprawdzić w internecie. Jak to się mówi, internet wie wszystko, ale też musisz uważać, bo są dobre informacje i złe informacje. Także cały czas musimy sami weryfikować, co jest prawdziwe, co jest nieprawdziwe, co jest sensowne.
A jeżeli mam na myśli, żeby nie oszukiwać innych, to jeżeli idziesz do dietetyka bądź jakiejś innej osoby, decydujesz się na współpracę, to powiedz tej osobie, że ty chcesz mieć te i te produkty w swojej diecie. Poproś tą osobę, żeby ona się wypowiedziała na temat tych produktów. Czy te produkty są naprawdę niezdrowe, jak bardzo są niezdrowe dla ciebie, jak one niekorzystnie wpływają na twoje samopoczucie, czy jest sens w ogóle je zażywać, czy jest sens z nich w 100% zrezygnować, czy jest możliwość, żebyś ty właśnie zmniejszał te porcje, żeby chociaż nawet jak te chipsy zjadałeś 150 gram podczas oglądania filmu, to być może po roku czasu dojdzie do tego momentu, co ja sam na sobie zauważyłem, że ty oglądając film weźmiesz paczkę chipsów, zjesz 20-30 gram i twój organizm już będzie nasycony tym, bo te zapotrzebowanie zostało zaspokojone dla twojego organizmu. Ja na to zwróciłem uwagę w swoim przypadku, gdy podczas oglądania meczu wypijałem piwo i zjadałem paczkę chipsów. Później zamieniałem paczkę chipsów normalnych na te odtłuszczone. Później zacząłem sobie też właśnie zmniejszać porcje. I po jakimś czasie zauważyłem, że jeżeli ja wziąłem do meczu paczkę chipsów, zjadłem jakąś tam porcję, ale nie zjadłem tej całej paczki. Po prostu mój organizm się nasycił. Ten smak był zaspokojony i nie chciałem więcej. Także mam nadzieję, że dzisiejszy filmik był dla Ciebie pomocny. Jeżeli tak, zostaw kciuka w górę. Zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Nie zapomnij o dzwoneczku, żeby dostać powiadomienie o każdym nowym filmie. I co? Za dzisiejsze oglądanie do końca bardzo Ci dziękuję. Proszę jeszcze o udostępnienie tego filmu gdziekolwiek chcesz, komukolwiek chcesz. Zostaw dla mnie informację w komentarzu cały. To będzie dla mnie znak, że oglądałeś cały film. Widzimy się w następnym materiale. Do następnego. Pozdro!